Mamy lekki poślizg, bo tak mniej więcej zabraliśmy już dwadzieścia minut z koncertu planowo.
Co oni nie budzę? Co oni nie budzę?
Pod koniec dzisiejszego pikniku będzie rozlosowana wśród tych kuponów.
To the voice you say, say, baby, I'm the one you find deep in the groove that drives your body and your senses.
Wpisaliśmy się w majowe świętowanie naszym plebiscytem Skarby Raciborszczyzny. Organizujemy go po raz drugi, w tym samym okresie mniej więcej i chcemy w tym plebiscycie znajdywać skarby tworzące tą ziemię, ziemię raciborską, skarby Raciborszczyzny. Przed rokiem szukaliśmy produktów, wydarzeń, zjawisk, technologii, a w tym roku postawiliśmy na ludzi. To społecznicy, tak nazwaliśmy nasz plebiscyt Skarby Raciborszczyzny, Społecznicy dwa tysiące trzynaście i poszukaliśmy tych wyjątkowych ludzi, ludzi, którzy wykonują swoją pracę, służbę, pełnią względem innych, bezinteresownie zwykle, którzy angażują się, będąc społecznikami. To jest plebiscyt Skarby Raciborszczyzny, który rozstrzygamy właśnie tą imprezą, imprezą, która odbywa się dzisiaj tutaj na rynku dziewiętnastego maja i przez całe popołudnie staramy się atrakcjami scenicznymi i pozascenicznymi uatrakcyjnić to rozstrzygnięcie plebiscytu. Ono zajmuje mniej więcej godzinę, a my chcemy programem artystycznym poprzez taką muzykę biesiadną, festynową zorganizować coś dla mieszkańców Raciborza, przede wszystkim dla swoich czytelników, dla czytelników Nowin Raciborskich i portalu nowiny kropka p l, ale zapraszamy każdego, kto jest tylko zainteresowany dobrą zabawą. Być może on zainteresuje się naszym plebiscytem i weźmie udział w naszych kolejnych przedsięwzięciach, które na pewno będą miały miejsce w kolejnych latach. Co jest tutaj istotne, włączyliśmy do współpracy na przykład służby mundurowe, które pokazywały dzisiaj na terenie rynku raciborskiego swój sprzęt. Widziałem robota pirotechnicznego, widziałem taką słynną na, w powiecie raciborskim Wektrę z fotoradarem, która ściga piratów drogowych. Była broń prezentowana przez funkcjonariuszy Straży Granicznej. Także było co oglądać, było co potrzymać, było, było ciekawie. Do tego dołączyliśmy również naszą akcję społeczną, akcję polegającą na wsparciu placówek opiekuńczo-wychowawczych z terenu Raciborszczyzny. Sześć takich placówek z Pogrzebienia, z Kuźni Raciborskiej, z Raciborza Świetlice Caritas oraz takie świetlice Pomocna Dłoń i Przystań. To są stowarzyszenia, które prowadzą takie placówki, świetlice nazwijmy to, które organizują czas wolny młodzieży i postanowiliśmy wesprzeć ich działalność poprzez ufundowanie jednemu z ich wychowanków z każdej z tych placówek, sześciu placówek, kompletu podręczników do kolejnej klasy nowego, rozpoczynającego się po wakacjach roku szkolnego.
To jest dla rodziców tych dzieci spory wydatek, to kilkaset złotych. Nam we współpracy z księgarnią Sowa udało się takie komplety podręczników ufundować i to był nasz gest, a liczymy jeszcze na to, że nasi czytelnicy dołączą się do tej akcji i podarują przybory szkolne, pomoce edukacyjne, lektury bądź też książeczki edukacyjne, które dzisiaj tutaj przyjmujemy na naszym pikniku Skarby Raciborszczyzny i ta zbiórka trwa i widziałem, że przychodzą czytelnicy, zostawiają, a księgarnia Sowa w międzyczasie sprzedaje też czasem nawet bardzo tanie książeczki edukacyjne. Zawsze piknikowi Nowin Raciborskich towarzyszy bezpłatny poczęstunek i w tym roku naszym partnerem przy takim poczęstunku została spółdzielnia Społem, spółdzielnia spożywców, która ma w Raciborzu sieć swoich sklepów oraz największy dom towarowy w Raciborzu, dom towarowy Bolko, który i Społem dzisiaj ufundowało wspólnie z Nowinami Raciborskimi poczęstunek w postaci bardzo smacznego ciasteczka, takiego ciasteczka tortowego, Opawian się nazywa. Nazwa pochodzi stąd, że jest to czeski przepis z terenów Opawy, partnerskiego miasta względem Raciborza i stąd Opawian jest, nosi swoją nazwę, jest pysznym ciastkiem tortowym, które myślę dzisiaj posmakuje uczestnikom pikniku, a dodatkowo dorzuciliśmy do tego jeszcze kubek kawy, którą także serwujemy na naszym pikniku. Gwiazdą dzisiejszego wieczoru, prezentem od nas dla uczestników festynu jest występ grupy biesiadnej, gwiazdy tego gatunku muzyki Karpowicz Family z godzinnym koncertem. Bardzo się cieszymy, że przyjęli nasze zaproszenie i chcą wystąpić tutaj na naszym pikniku, bo te koncerty także wpisują się w jego organizację i są pamiętane przez Raciborzan i nie tylko.
Po naszej szachownicy ścigamy się od lat.